Siemano, siemano, witajcie mordeczki, ja jestem Rejbbu i witam was dzisiaj wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj sobie zrobimy taki odcinek z chowanego z widzami, gdzie Misiek Nity będzie nas szukał. Ja dzisiaj będę sobie szukał jako pierwszy, zrobimy sobie dzisiaj kilka rundek i też właśnie moi widzowie będą mieli taką szansę szukania. Więc zagramy sobie dzisiaj kilka rundek, jeszcze nie wiem ile do końca, ale tych rundek nie wiem, może tak z trzy, może do maksymalnie pięciu gier sobie zagramy. Więc dobra, teraz będę musiał sobie załadować oczywiście tego ulta, żeby tego miśka sobie właśnie załadować. Dobra, tutaj na chwilę sobie odpuszczę, żeby nie zabić Wideox dziewięć. Tutaj sobie P R Cubesika oczywiście pozbieram. Tam już widzę, że jest kolejny jakiś widz. Dobra, tutaj już praktycznie jest załadowany misiek. Dobra, jeszcze tutaj niech trochę się uleczy i będę miał teraz miśka właśnie, okej. Dobra, tutaj się, tutaj się jeszcze zakręciłem, żeby już, bo właśnie się zakręcił Wideox dziewięć. No i dobra, właściwie tutaj jeszcze mogę sobie kilka skrzynek pozbierać, żeby mieć większą ilość H P oraz żeby ten misiek trochę jakby większą ilością punktów właśnie uderzał w przeciwników. Dobra, tutaj jeszcze tą sobie skrzynkę wezmę. No i teraz lecimy. Tutaj rzucamy sobie tego miśka i takie zasady tego odcinka, że jeżeli ten misiek go, kogoś uderzy, to ta osoba y, zostanie od razu zabita. Jeżeli ten misiek kogoś nie uderzy, no to ta osoba może oczywiście uciekać. Dobra, tutaj już zostały zabite dwie osoby, ok. Nie, jedna osoba, przepraszam, jedna osoba. I teraz sobie lecimy dalej za tym miśkiem. Gdzie on teraz pójdzie? Ja mam teraz sześć Power Cubesów, czyli dosyć y, sporą liczbę również życia. Dobra, tam jest skrzynka, jeszcze sobie po tą skrzynkę szybko pójdę, ale zaraz z tego, z tym miśkiem będę szedł. Chyba dzisiaj nie będę używał gadżetu, tak mi się wydaje, że trochę byłoby to niesprawiedliwe, żeby zatrzymywać kogoś, bo tutaj również ktoś może uciekać od tego miśka oczywiście. Dobra, ale jeżeli będzie taka mm, sytuacja, że będę mógł tego gadżetu użyć, bo ktoś będzie, bo jeżeli odcinek będzie trwał dosyć długo, no to wtedy tego gadżetu użyję. Choć raczej nie powinien ten odcinek trwać długo, ale w ewentualności tego gadżetu mogę sobie użyć. Dobra, ten misiek jak na razie, no tutaj szuka ostro, tutaj coraz szybciej strefa się już zbliża do środka. Dobra, Leonik tutaj jest już na ósmym miejscu, w sensie na dziewiątym miejscu, jako właśnie przedostatnia osoba od tyłu zginął. Dobra, tutaj wszyscy sobie uciekają. Mm. Czy tego gadżetu tutaj użyć? Mi się wydaje, że jeszcze nie w tej rundzie. Może ktoś inny w następnej rundzie tego gadżetu sobie użyje. Ten misiek teraz tak chodzi dookoła i kto w ogóle w tym, w tej rundzie wygra? Szczerze mówiąc, nie wiem, kto może wygrać. Chyba ten Spike jako pierwszy zginie. Dobra, nie, tutaj akurat jakiś troll, troll jest. Kurde, te Mortisy trollują. Kto wygra? Misiek tutaj zabił.
I zabił y, Krystka, no i wygrał Foxy, więc Foxy wygrał, ja tobie gratuluję. I to jest y, właśnie, i to był właśnie pierwszy meczyk i lecimy sobie teraz do kolejnego meczu, a tym razem będzie jakiś mój widz właśnie tym miśkiem yy, właśnie szukał, więc no, widzimy się już w kolejnej grze. Okej, teraz jesteśmy w trakcie ładowania się już drugiej gry. Tutaj akurat musieliśmy sobie, sobie tam chwilę poczekać w lobby, ponieważ jakieś tam osoby powychodziły. Potem poczekaliśmy sobie jeszcze na nowe osoby. No i teraz lecimy sobie z drugą grą. Zmienimy, zmieniliśmy sobie tutaj mapę. Do końca nie wiem, jak, to, jak ta mapa się nazywa, więc sorki, nie powiem wam teraz. Aktualnie szuka teraz Foxy. Foxy teraz będzie właśnie szukał, dokładnie to misiek Nity, którym właśnie będzie grał Foxy. Ok, tutaj sobie te skrzynki mogę tutaj porozwalać, może nie, może nie do końca muszę je tutaj e, zbierać, te power cubesy, ale to w sumie bez różnicy jakiejś wielkiej. Dobra, już tutaj misiek szuka, ok, więc tego miśka nie możemy oczywiście zabijać. Jeżeli on y, kogoś tam pacnie, no to wtedy już ok. Dobra, teraz ja zostałem. Teraz ja właśnie zostałem tym miśkiem i niestety zginąłem na dziewiątym miejscu. Ale to w sumie nie ma aż tak źle. Teraz będziemy sobie oglądali dar- dalszą grę. Tam na górze jest Frank, tutaj na dole jest e, Rosa i tam był Mortis. Jest jeszcze tutaj dosyć sporo postaci. Oczywiście na tej mapie dosyć sporo Mortisów, no bo wiadomo, Mortis może sobie szybko uciec od tego miśka i misiek może zmienić kierunek e, drogi i wtedy ten misiek będzie mógł właśnie sobie innych przeciwników, e, jak to powiedzieć, pozabijać, tak? Niż tego akurat konkretnego, e, załóżmy Mortisa. Akurat tutaj jest Rosa, jest no bardzo dużo Mortisów, jest również Bibi, więc akurat spoczko, że tutaj nie każdy wziął Mortisa. Tam na górze jest również Frank, o czym wcześniej też mówiłem. Ten misiek na razie szuka bardzo długo. Jest siedem osób na mapie, czyli trzy, trzy osoby zginęły, zginęły, więc teraz czekamy na dalszą, na dalszy rozwój wydarzeń i widzimy się już za chwilę, jeżeli zostanie sześć osób i tak dalej, żeby ten odcinek nie trwał też aż tak bardzo długo, bo sobie jeszcze kilka rundek zrobimy, więc no, widzimy się już za chwilę. Dobra, właściwie ten misiek praktycznie zginął, bo był w strefie. Ta strefa już tutaj jest na samym środku, więc misiek teraz nie ma wielkich szans, ale wygrał tutaj Krystek, więc Krystek, tobie bardzo gratuluję i przechodzimy sobie już chyba do ostatniej gry w tym odcinku, więc widzimy się już właśnie w tej grze.
No i okej, aktualnie wystartowała dla nas już kolejna gra w tym odcinku. I teraz będzie szukał Krystek, który jest, w sumie nie wiem gdzie. Ja sobie w tym meczu wziąłem e, mister P. W sumie nie wiem dlaczego, jakoś tak e, mister P sobie wziąłem. Akurat o właśnie o mapie nie zapom- właśnie zapomnieliśmy zmienić. Mogliśmy zmienić mapę, ale to w sumie już y, jest historią, nie? Już teraz tej mapy nie zmienimy oczywiście. Więc tutaj jest Krystek, który będzie teraz właśnie sobie tego ulta ładował. Tylko proszę mnie nie zabij chociaż. Mm, bo akurat tam trochę miałem mało życia, chyba dwa i pół tysiąca. I okej, teraz właściwie już ten misiek może zostać wyrzucony. Teraz lecimy się chować i okej, teraz misiek już leci do akcji. Jestem tutaj chyba miśka, więc właściwie mogę sobie teraz uciec od niego oczywiście. Ja sobie polecę gdzieś... Yy, o kurczę, tutaj, do góry może. No nie, czemu on za mną idzie? Ej, no nie, to jest nie fair trochę, bo tam była jeszcze chyba Bibi, z tego co mi się wydaje, trochę bliżej właśnie tego miśka. Ale dobra, uciekam sobie tutaj i pójdę sobie gdzieś o tam może, nie wiem w sumie, sorki tam, Widox dziewięć, przepraszam za to, że ciebie tą skrzynią mister P uderzyłem. Dobra, ten misiek akurat się uczepił chyba mnie najbardziej, ale też tutaj widzę, że Szymona, Widox dziewięć, jeszcze tam, kto tam był jeszcze, Mati. Okej, więc ten misiek w sumie teraz gdzie jest? On tutaj jest, tylko proszę tego miśka nie bić, bo no akurat tego w zasadach nie ma, ten misiek tylko szuka, a jeżeli ten misiek zostanie zabity, no to będziemy musieli załadować jeszcze raz ulta, albo właściwie nawet chciałem teraz powiedzieć, że możemy zacząć jeszcze raz grę od nowa za to, że trolują, ale już taki chamski nie będę, no w sumie nie ma tragedii, no bo oczywiście tego ulta możemy jeszcze raz sobie załadować, więc teraz możesz tego ulta sobie załadować jeszcze raz, Krystek, i widzimy się już za chwilę, kiedy misiek będzie szukał po raz kolejny. Okej, misiek po raz kolejny w akcji, akurat teraz mnie uderzył, więc ha, niestety zostałem zabity przez tego miśka. No i teraz tak, tutaj akurat jest dużo osób w, na środku. Kurczę, teraz trochę strollowali sobie grę, no bo pozabijali się nawzajem. Teraz akurat tutaj użył Krystek gadżetu. Ja tego gadżetu nie używałem, bo w sumie nie wiedziałem, czy to można tego gadżetu używać. Ale z tego co widzę, chyba jednak można było. Tam Mati już poszedł się trochę chyba poddał. Właśnie poddał się Mati i wygrał pan Bober w trzeciej rundzie tego odcinka. I jest to już tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Ja bawiłem się naprawdę bardzo fajnie przy tym odcinku. I to w sumie już tyle. Trzymajcie się do kolejnych odcinków. No i cześć mordziaty. Yo!